Dzień dobry. Działkowiczów, właścicieli ogrodów i ogródków, amatorów warzyw, a także miłośników pięknych roślin zapraszamy do obejrzenia programu Wszystko o działce. Będzie w nim mowa między innymi o warzywach mało znanych, portulace, boćwinie i soi, a także o trochę zapomnianej soczewicy. Myślimy, że warto się nią zainteresować. A to już owoce papryki. O tej roślinie opowie pan Ryszard Drużba. Nasz dzisiejszy program powinni obejrzeć także właściciele działkowych pasiek. Podamy bowiem kilka sposobów zwalczania warrozy. W drugiej połowie lipca dojrzewają morele, jest więc dobra pora, by przekazać Państwu kilka informacji o tych owocach. Miłośnikom pięknych roślin zaproponujemy dzisiaj lilię. Zaprezentujemy kwiaty, które zdobią ogród pana Eugeniusza Radziula. A zatem zapraszamy i zaczynamy. W poprzednim programie rozpoczęliśmy cykl felietonów o warzywach mało znanych. Przedstawiliśmy szpinak nowozelandzki. Dziś omówimy kolejne warzywa liściowe, portulakę i boćwinę.
Zapomnianym warzywem liściowym jest także portulaka warzywna, Portulaca oleracea, która w naturalnych warunkach występuje w paśmie od Himalajów do Grecji. W Polsce jest spotykana czasami dziko na polach. Jest również płożącą się rośliną roczną o mięsistych łodygach i liściach, które stanowią część konsumpcyjną tego warzywa. Portulaka jest bardzo bogata w witaminy A, B jeden, B dwa oraz sole mineralne wapnia, żelaza i fosforu. Podobnie jak szpinak nowozelandzki, ścina się kilkucentymetrowe odcinki i częścią konsumpcyjną są liście oraz łodygi. Wadą tego warzywa jest to, że nie nadaje się do przechowywania. Spożywamy go albo na surowo do sałatek, albo podobnie jak przygotowujemy jak szpinak, do tego nadają się liście, natomiast łodygi można przyrządzać tak jak szparagi.
Następnym bardzo interesującym warzywem jest burak liściowy, zwany boćwiną. Nie należy go mylić z burakiem korzeniowym, ponieważ ten pierwszy nie wytwarza korzeni. Częścią użytkową są tylko liście. W Polsce znana jest i sprzedawana odmiana Lucullus o białych ogonkach liściowych, ale znane są również odmiany o ogonkach czerwonych, tak jak burak korzeniowy. Polecany jest zwłaszcza dla dzieci, gdyż uznawany jest za lżej strawny w porównaniu ze szpinakiem. Przygotowujemy go tak samo jak szpinak. Jest to bardzo stara roślina, znana przez starożytnych Greków i Rzymian. Do Polski trafiła prawdopodobnie w czasach przedpiastowskich. Boćwina zawiera dużo witamin i sole mineralne. Jest bardzo łatwa w uprawie, nie ma specjalnych wymagań. Bardzo dobrze rośnie na każdej glebie. Uprawiamy ją z siewu wprost do gruntu w marcu. Cenną właściwością tej rośliny jest duża odporność na mrozy.
Mówiliśmy już dzisiaj o warzywach mało znanych. Teraz pora na te zapomniane. Niewielu z nas pamięta bowiem soczewicę, a znali ją i cenili nasi przodkowie, którzy żyli w średniowieczu. Jak wszystkie warzywa strączkowe, soczewica jest prawdziwą skarbnicą białka. Jej nasiona zawierają ponad trzydzieści procent tego składnika. Jest to roślina mało wymagająca. Udaje się nawet na piaskach. Wytrzymałość na niską temperaturę jest drugą ważną zaletą soczewicy. Częścią jadalną są nasiona, które zbieramy jesienią, gdy strąki są zaschnięte. Smakosze cenią także sałatki przyrządzane z zielonych, wyrośniętych nasion. A to już inna roślina strączkowa, soja. Nie wszędzie można ją uprawiać, gdyż dobrze rośnie tylko na ciepłych, nasłonecznionych stanowiskach. Soję najłatwiej rozpoznać po owłosionych liściach, strąkach i łodygach. Tę roślinę wysiewa się na początku maja. Zbiór przeprowadzamy po czterech miesiącach we wrześniu. Gdy lato jest deszczowe i chłodne, strąki mogą nie dojrzeć. Nasiona soi zawierają bardzo dużo białka i tłuszczu. Polecamy je na sałatki. Można z nich również przyrządzić wyśmienite krokiety i pasztety, które smakiem przypominają mięso.
Mieć paprykę na działce należy do dobrego działkowego tonu. I słusznie, ponieważ jest to warzywo, które odznacza się najwyższą zawartością witaminy C spośród wszystkich warzyw, które możemy mieć tutaj. Papryka należy do rodziny psiankowatych, a więc jest blisko spokrewniona z naszym ziemniakiem i pomidorem. Wszyscy uważamy, że rodzina psiankowatych jest bardzo łatwa w uprawie. Ale z papryką jest inaczej. Jest ona i wymagająca, i kapryśna. Jeżeli więc nie będziemy umiejętnie postępować w uprawie tego gatunku, to zamiast papryki możemy mieć papryczkę. A więc od czego zależy powodzenie w uprawie papryki? Właściwie tylko od trzech spraw. Po pierwsze od terminu sadzenia, następnie od umiejętnego podlewania i wreszcie od odpowiedniego nawożenia. Termin sadzenia jest bardzo ważny, ponieważ papryka ma wyjątkowo duże wymagania pod względem ciepła. I dlatego musimy sadzić ją w ziemię, która jest dobrze ogrzana. Pod osłonami, a więc w namiocie foliowym, sadzimy ją około połowy maja, a w otwartym gruncie, ale oczywiście na grządce nasłonecznionej i osłoniętej, dopiero na początku czerwca. Obowiązuje tu zasada, że lepiej posadzić paprykę o tydzień za późno niż o jeden dzień za wcześnie. I to hasło, proszę Państwa, warto zapamiętać sobie na przyszły rok. A teraz o podlewaniu. Jeżeli chodzi o paprykę, mamy tutaj e, taką sytuację, z jaką nie spotykamy się przy uprawie innych gatunków. Mianowicie w okresie od czerwca do połowy lipca papryka powinna być podlewana bardzo umiarkowanie. Jeżeli w tym czasie dostanie zbyt wiele wody, to wtedy wyrosną ogromne liście, gałązki będą się wyłamywać, papryka będzie zakwitać późno i w rezultacie otrzymamy właśnie te papryczki. Tak więc obfite podlewanie rozpoczynamy dopiero od połowy lipca i oczywiście podlewamy wieczorem wodą odstaną i ogrzaną. Żeby otrzymać paprykę, a nie papryczki, to należy również odpowiednio nawozić.
I dlatego papryka powinna przynajmniej dwa razy w ciągu wegetacji być zasilona nawozem zawierającym azot, na przykład saletrą amonową. Teraz w sklepach ogrodniczych można kupić takie właśnie niewielkie i niedrogie opakowania. Ale nawozimy bardzo ostrożnie. Pod jedną roślinę dajemy nie więcej niż pięć gramów saletry. Tu powtórzę, pięć gramów, czyli pół deko pod jedną roślinę. Nawozimy dwukrotnie, ostatni raz w połowie lipca. I na zakończenie chciałbym jeszcze wspomnieć o pewnej sprawie, która może się Państwu przydać na przyszły rok. Otóż, jak już, już mówiliśmy, papryka jest bardzo wrażliwa na czerwcowe chłody. Ale skutki tych chłodów możemy zniwelować, stosując nawożenie dolistne specjalnymi preparatami. Wykonujemy oprysk w stężeniu zero przecinek trzy procent i z reguły łączymy ten oprysk z opryskiem przeciwko mszycom i szarej pleśni. A więc, proszę Państwa, zapamiętajmy, co należy zrobić, żeby mieć paprykę, a nie papryczki. Po pierwsze, stosunkowo późno sadzić. Po drugie, intensywnie podlewać dopiero od połowy lipca. I po trzecie, dać niewielkie nawożenie azotowe.
W naszym programie mówiliśmy już o zwalczaniu niektórych pasożytów pszczół. Dziś powiemy o najgroźniejszym z nich.
Waroza należy do najgroźniejszych chorób pszczół na świecie. Występuje we wszystkich krajach za wyjątkiem Australii i Północnej Ameryki. Do Polski została zawleczona w latach osiemdziesiątych i w tej chwili stanowi najgroźniejszy problem dla naszego pszczelarstwa. Jeżeli chodzi o przyczynę choroby, to powoduje ją roztocz Varroa jacobsoni, który normalnie żywi się hemolimfą pszczoły i żyje na czerwiu. Cały cykl rozwojowy odbywa na czerwiu pszczelim. Będziemy mogli oczywiście walczyć z tą chorobą i przede wszystkim zwalczamy warozę w okresach, kiedy jest najmniej czerwia w rodzinie. W tej porze roku, kiedy właśnie jest wywirowany już miód w pasiekach, należy przystąpić do zwalczania warozy. Mamy kilka środków do zwalczania warozy i oczywiście środki te stosujemy zależnie od możliwości pszczelarza i od możliwości, prawda, pasieki. A więc najwcześniej stosowane były środki w formie dymnej do odymiania warozy, do zwalczania warozy, a więc tabletki apiwarolu były używane do odymiania rodziny. Posługiwano się w ten sposób, że tabletkę apiwarolu kładziono na, prawda, ruszcie metalowym. Podpalamy tabletkę, żeby się nam dymiła i Taką podpaloną tabletkę będziemy spalali, wkładając do gniazda. Poza apiwarolem można stosować jeszcze środki w formie pasków do spalań. Stosujemy je w ten sposób, że pasek Folbexu V A albo Fumilatu, najpierw zawieszamy go w ramce drewnianej, podpalamy, tlący się pasek umieszczamy w gnieździe między ostatnią ramką a zatworem i pozostawiamy ul zamknięty przez pół godziny. Poza tym oczywiście do zwalczania warozy można stosować paski w formie pasków kontaktowych. Pierwszym z tych środków to był Apistan, produkowany we Francji, a w tej chwili już stosowany jest preparat Fluvarol, który także ma działanie właśnie kontaktowe i Fluvarol stosujemy także do zawieszania wewnątrz gniazda. Oczywiście warozę musimy zwalczać w okresach, kiedy nie odbieramy miodu, a więc właśnie okres końca lipca, początek sierpnia, kiedy rodziny pszczele są przygotowywane już do zimy, możemy zastosować te środki. Poza tym oczywiście są jeszcze na świecie środki ułatwiające zwalczanie warozy w ten sposób, że do ostatniej partii pokarmu na zimę można podawać preparat Apitol. On jest w tej chwili w Polsce niedostępny, ale w ogóle na świecie jest dostępny i jest nadzieja, że do Polski będzie także importowany. Waroza jest ogromnym zagrożeniem dla pasiek i jeżeli nie zwalczamy warozy, rodzina jest nieuchronnie skazana na śmierć. Nie ma możliwości samowyleczenia. Jest to spowodowane między innymi i tym, że waroza przenosi także wirusy, które powodują zmiany w skrzydłach i w związku z tym zdeformowane skrzydła, które możemy obserwować na, w rodzinie pszczelej, są między innymi spowodowane właśnie przez obecność wirusa Deforming Wings. Ogromnym zagrożeniem dla pszczelarstwa jest stosowanie przez wielu hodowców środków ochrony roślin zamiast właściwych leków dla pszczół. Jest to zagrożenie nie tylko dla samych pszczół, dla których te środki nie są w pełni skuteczne, ale także stanowi to zagrożenie dla konsumentów miodu, pyłku i kitu pszczelego, ponieważ środki ochrony roślin nie są przygotowane jako leki, a w związku z tym zawierają substancje szkodliwe i dlatego wprowadzanie klartanu na deseczkach jako środka wykonywanego przez samych pszczelarzy do zwalczania warozy jest zabiegiem szkodliwym i grożącym nie tylko pszczołom, które są niewłaściwie leczone, ponieważ środka tego tam jest nieodpowiednia ilość, ale również konsumentom miodu.
Owoce słońca. To określenie jak ulał pasuje do moreli. Dojrzewają one właśnie teraz, w drugiej połowie lipca. Znawcy tego gatunku twierdzą, że morele przybyły do nas z Azji, mniej więcej w siódmym wieku. Morele nie bez przyczyny nazywa się owocami słońca. Te najsłodsze i najbardziej aromatyczne zbiera się bowiem tylko z takich drzew, do których dociera dużo promieni słonecznych. Pąki moreli są wrażliwe na niską temperaturę. Dają owoce tylko wtedy, gdy wiosną podczas kwitnienia nie ma przymrozków. W tym roku pogoda sprzyjała, a więc w domowych spiżarniach nie zabraknie suszu, soków, dżemów, kompotów i nalewek. Recepturę przyrządzania tych ostatnich znają tylko nieliczni. Morele mają duże wymagania. Powinno się je sadzić na bardzo żyznych i ciepłych glebach. Na glinie rosną słabo. Uszkadza je mróz, chorują także na raka bakteryjnego. Na właściwym stanowisku drzewa wytrzymują nawet trzydziestostopniowe mrozy. Młode morele zaczynają owocować już w trzecim, czwartym roku po posadzeniu. Wtedy zbiory są niewielkie, za to dorosłe drzewa dają nawet do czterdziestu kilogramów owoców. Oczywiście wtedy, gdy w kwietniu, w czasie kwitnienia, nie ma przymrozków lub opadów deszczu. I jeszcze dwa słowa o odmianach. W Polsce dobrze jest sadzić morelę arkut, którą wyhodowano w Kanadzie. Te drzewa są wytrzymałe na mróz, a kwiatom nie szkodzą niewielkie przymrozki. Owoce są średniej wielkości, słodkie i aromatyczne. Dojrzewają na przełomie lipca i sierpnia. Somo jest odmianą proponowaną przez naszych hodowców. Jej zalety to przede wszystkim duża wytrzymałość drzew i pąków kwiatowych na niską temperaturę. Owoce są pomarańczowe, średniej wielkości, bardzo soczyste i smaczne. I jeszcze jedna ważna informacja. Morele nie wymagają obecności zapylaczy.
Witam Państwa. Otrzymuję od Państwa sporo listów z zapytaniem, czy można przyjechać, obejrzeć to moje królestwo kwiatowe. Oczywiście, można. Wystarczy spełnić jeden warunek. Trzeba najpierw uzgodnić listownie termin przyjazdu. Przepraszam Państwa, ale ja bardzo często wyjeżdżam, oczywiście również po kwiaty, i wyjazd taki w ciemno może się skończyć niepowodzeniem, a można przecież tego uniknąć. Listy można kierować, wystarczy imię, nazwisko, Rzepin i kod sześćdziesiąt dziewięć sto dziesięć, to jest wszystko, na pewno dotrze. Dla tych Państwa, którzy wolą pozostać przed ekranem telewizora, zapraszam dzisiaj na temat lilie.
Lilie ostatnio trochę spadają w popularności, czy moda na nie mija, można tak nazwać. Nie możemy jednak zrezygnować z tych pięknych królewskich kwiatów. Dla większości działkowiczów sprawiają jednak kłopoty. Cebule źle zimują, zagniwają, rośliny chorują, różne choroby na kwiatach, na liściach. Jak temu zapobiec? Chciałbym zaproponować Państwu moje własne uwagi, własne obserwacje. Kilka lat temu, gdy naprawdę był szał na lilie, który nie ominął również mnie, sadziłem moje lilie na działce w miejscu, gdzie jest stale wilgotna, dosyć żyzna gleba. Wiadomo bowiem, że lilie potrzebują znacznej wilgotności. Okazało się to jednak błędem, przynajmniej w przypadku mojej działki. Cebule bardzo źle zimowały, zagniwały. Po prostu cebule w czasie spoczynku wymagają suchego podłoża. Przesadziłem więc moje lilie na wyższe stanowisko w ogrodzie, gdzie gleba była dla lilii zbyt jałowa. Okazało się jednak, że nie problem jest glebę wzbogacić. Nawiozłem kompostu, żyznej gleby, trochę gliny, torfu. Wzbogaciłem glebę, a nawodnienie okazało się mniejszym problemem. Łatwiej jest bowiem w ciągu lata zapewnić roślinę więcej wilgoci, niż zimą osuszyć teren. Ja uczyniłem to w taki sposób, że rabata z liliami jest podwyższona, wokoło niej są głębokie bruzdy, które w czasie suszy zalewam wodą, po prostu kładę wąż i w bruzdy leje się woda. Jest to wystarczający sposób i lilie mają wilgotności tyle, ile potrzeba. Nie wolno lilii podlewać zraszaczami, żeby zamaczać kwiaty i liście. Powoduje to bowiem bardzo szybko, szybkie zarażenie różnymi chorobami, które atakują kwiaty i liście. Drugą wskazówką, którą mógłbym Państwu polecić, jest ona prawdopodobnie wszystkim znana. Jest to ściółkowanie zagonów pod liliami. Ja stosuję y, ściołę leśną, trochę mchu, suchego igliwia. Zabezpiecza to glebę przed wysychaniem, chwasty mniej wschodzą i lilia po prostu lubi mieć zimno w nogach, a głowę bardzo gorąco w słońcu. Po przekwitnieniu zalecałbym Państwu obłamywanie, ewentualnie wycinanie przekwitających kwiatów, żeby nie dopuścić do zawiązania nasion. Nasiona, wydanie nasion bardzo osłabia roślinę i na przyszły rok będzie słabiej kwitła. Również opadnięte płatki kwiatów należy uprzątać. Jesienią wszystkie łodygi należy wyrywać z ziemi i wynosić gdzieś na kompost, nawet ten materiał się nie nadaje, albo zakopywać, albo wyrzucać na takie wysypisko, które jest później nieużywane jako pożywka, jako kompost do ogrodu. I to praktycznie tyle, jeżeli chodzi o lilie. Jak Państwo widzicie, moje są, nie chwaląc się, wprost cudowne, piękne, olbrzymie. Większość z nich to moje własne krzyżówki, tak jak na przykład ta tutaj. Jest to mieszaniec lilii pomarańczowej African Queen i różowej Pink Perfection. Wydała olbrzymie kwiaty o nie, niecodziennej kolorystyce i fantazyjnie zwiniętych płatkach.